Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Czwartek. dwadzieścia dziewięć miliardów złotych rząd przeznaczy w tym roku na inwestycje dla ziem odzyskanych. Demobilizacja Armii Radzieckiej. W Armii Radzieckiej odbywa się obecnie kolejna demobilizacja starszych roczników. Tysiące mężczyzn i kobiet powraca do pracy pokojowej. Wszyscy zdemobilizowani są otoczeni poważaniem i opieką. Wszyscy otrzymują pracę, która ich interesuje i odpowiada im materialnie. Wszyscy wyrażają swą radość, że mogą obecnie brać udział w pokojowej pracy dla dobra ojczyzny, tak jak walczyli o jej całość. Odbudowa szkoły morskiej rusza z miejsca. Ministerstwo Żeglugi wyasygnowało brakujące piętnaście milionów złotych. Dyrekcja Szkoły Morskiej w Gdyni otrzymała depeszę od wiceministra Pietrusewicza z Warszawy zawiadamiającą, że odbudowa Szkoły Morskiej w Szczecinie jest zapewniona. Jeszcze przed kilku dniami zachodziła obawa, że uruchomienie tej uczelni może się odwlec do przyszłego roku. Na odbudowę gmachu potrzeba było trzydziestu milionów, a przyznane kredyty wynosiły tylko dwadzieścia milionów. Mimo starań przez dwa tygodnie nie było widoków na zdobycie brakujących piętnastu milionów. Do piętnastego września gmach szkoły winien być całkowicie wykończony, bowiem z nowym rokiem szkolnym Wydział Nawigacyjny Państwowej Szkoły Morskiej przeniesiony zostanie z Gdyni do Szczecina. W międzyczasie kancelaria szkoły w Gdyni przyjmować będzie podania o dopuszczenie do egzaminów wstępnych. Chciałbym pójść do marynarki. piętnaście minut w lokalu Komisji Poborowej. Tymi słowy wita mnie wartownik w lokalu Komisji Poborowej przy Alei Wojska Polskiego sześćdziesiąt dziewięć. Przepycham się wśród młodych poborowych i wciskam nieomal przemocą do sanktuarium komisji, gdzie odbywają się badania lekarskie i przydzielanie do poszczególnych formacji. Komendant Rejonowej Komisji Uzupełnień, kapitan Bartoszewicz, kończy właśnie sprawdzanie personaliów jednego z poborowych. W jakich formacjach chciałby pan służyć? W lotnictwie, pada odpowiedź. Niestety miejsca w lotnictwie i marynarce są przeważnie już zajęte. Poborowy nie namyśla się jednak długo, decyduje się na jednostkę zmotoryzowaną. Zawsze to zbliżone do samolotu.
Cuda techniki sowieckiej. W Instytucie Energetycznym Akademii Nauk Z S R R zbudowano aparat, w którym zastosowane zostały lampy elektronowe. Aparat ten, zwany integratorem, umożliwia rozwiązywanie najbardziej skomplikowanych równań różniczkowych i algebraicznych. Zbudowany w Sowietach integrator posiada tę wyższość nad zmontowaną niedawno w Ameryce elektronową maszyną do liczenia, że jest niewielki. Cała aparatura przypomina dość dużą szafę i daje się stosunkowo łatwo przenosić z miejsca na miejsce. Chleba nie było, chleb jest. Komisja specjalna robi porządek. Urzędujące od dwudziestego marca w terenie lotne brygady kontrolne przeprowadziły już szereg inspekcji i rewizji. Zostało sporządzonych kilkanaście protokołów w związku z nieuczciwym handlem i lichwą. W rezultacie cukier, którego formalnie nie można było dostać na lekarstwo, znajduje się już we wszystkich sklepach po cenach normalnych. Gorzej jest z chlebem i tu inspektorat Komisji Specjalnej zetknął się z miejsca z nieobywatelskim stanowiskiem dwóch słupskich piekarzy. W jednym wypadku piekarz magazynował zapasy mąki dla celów spekulacyjnych, w drugim wypadku piekarz zużył kontyngentową mąkę na wolnym rynku. Obaj piekarze zostali już umieszczeni w miejscu odosobnienia.